Serwus i to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale, serdecznie Was witam, słuchajcie, oczywiście zaczynamy w kuchni, bo ja jestem, słuchajcie, prawdziwym kucharzem, no i tutaj no po prostu musimy zacząć, e, nie ma innej opcji, no i oczywiście gramy, słuchajcie, gdzie mam w ogóle jakieś zadania? Halo, gramy w Among Us, słuchajcie, na nowej mapie, także bardzo fajnie, by tutaj sobie zbierzemy pistoleciki, o tak, pistoleciki, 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 tutaj, tutaj, no kurde, nie umiem nawet tego, tego takiego taska prostego nie mogę zrobić. Dobra, słuchajcie, perfekt, to wszystko odro- o, o, zrobione, więc super. Oczywiście koniecznie stawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej odcinków jak ten. Zapraszam serdecznie na mojego Instagrama milkacz przez dwa a, a my idziemy do elektryka. Tylko że nie wiem, jak to się schodzi. Dobra, tędy. I mamy tu jakieś zadanie w elektryku. Że oczywiście nie wiem, jak to się przechodzi za bardzo. Okej, dobra, mamy zadanie, które jest jedno z łatwiejszych już zadań. Słuchajcie, to zadanie teraz już... To zadanie jest chillowe, po prostu naprawdę jakby ja już tyle zadań przeszłam. Jak mogę przez to przejść? Bez sensu, że nie można przez to przejść. Denerwuje mnie to naprawdę, do szału mnie to... Okej, teraz tędy można sobie przejść. Ja nie mogę, to jest po prostu dziwne, to jest bardzo dziwne. Ale yy, to jest nieistotne, to jest cyjan. Czy, powiedzcie, że to nie jest to zadanie. Dobra, już myślałam, że tutaj mamy jakieś zadanie. Tutaj, o, o tutaj mamy, słuchajcie, takie zadanie. Dobra, no słuchajcie, takie zadania to my wiemy, co to są za zadania, bo one były na yy, tej zwykłej mapie. Więc spoczko. Yy, gdzie ja jestem? Nie będę tego komentować. Pierwszy raz w życiu mam to zadanie. To jest przemocne zadanie. To jest naprawdę <laughs> mocne zadanie. I ja nie mogę, dobra, słuchajcie, dobra. Śmieszna sprawa, nie powiem, że nie. Dobra, gdzie ja jestem? Jestem w Records, ale dobra, to już jest nieistotne, słuchajcie. Mieliśmy na po lewej stronie gdzieś jakieś zadania. Ja byłam w Records, dobra. Yy, Lila, słuchajcie, zgłosiła ciało, nie żyje. Czerwony. I zielony, co jest grane? Dobra, słuchajcie, zapytamy się, gdzie ciało. Yy, w elektryku. Elektryk jest dosyć, no jest na samym dole. Yy, jak coś, to tutaj wam tylko tak przypomnę mapkę, ja tutaj sobie cały czas obserwuję, patrzę się co i jak, żeby nie było, żebym, słuchajcie, miała rozeznanie. Okej, w Ele było ciało, no ja tam nikogo nie widziałam wcześniej, e, także ciężko będzie, więc po prostu, słuchajcie, wydaje mi się, że będzie skip. E, ja skipuję. Tak napiszę, nikogo nie widziałam. No właśnie, też tak mi się wydawało, że tak będzie. Także lepiej sobie, widzowie, zeskipować, e, dopiero potem na spokojnie ogarnąć, bo moje, moje marzenie się spełniło. Cieszę się bardzo, także też pozdrawiam. Dobra, słuchajcie, miło. E, ile jeszcze jest? Słuchajcie, jeszcze jedna osoba chyba nie zagłosowała, także mam nadzieję, że zaraz fioletowy tutaj zagłosuje. Żebyśmy, chociaż i tak za siedem sekund się skończy czas, także słuchajcie, spoko. E, w każdym razie, słuchajcie, ta mapka mega mnie wciągnęła i w sumie mega mi się podoba. Czekam, aż Liska wróci na przykład do domu, żeby razem z nią sobie pograć w to, bo to jest zarąbista sprawa, albo w ogóle z jakimiś znajomymi, to by było też w sumie mega ciekawe. Także mam nadzieję, że kiedyś się, słuchajcie, uda nagrać tak Amonga, bo nie wiem, mega fajnie się, słuchajcie, w to gra. Ta mapka jest chyba moją ulubioną w ogóle mapą i teraz będę cały czas w nią grać, żeby, słuchajcie, zapamiętać sobie perfekto każdy pokój, każde zadanie. Dobra, wiecie co? Pójdziemy do Engine Room, dlatego że tutaj mamy zadanie właśnie, właśnie takie. I tego jeszcze, aha, to jest to zadanie. Dobra, słuchajcie, to chill. Myślałam, że to jakoś, nie wiem, jakieś nowe zadanie będzie czy coś, ale to jest akurat chill. Dobra, musimy iść, słuchajcie, teraz tak, do góry, ponieważ tutaj mamy po lewej stronie też jakieś zadanko. Nie pamiętam, już je robi... Nie, nie, nie tutaj, gdzie to jest zadanie? A to jest gdzieś na dole, tutaj.
Jakie świetne! Jo, ja pierniczki, jakie ekstra zadanie. Nie, no to zadanie to jest, no, są świetne te zadania, naprawdę. Okej, zapomniałam sprawdzić, czy tam na górze nie mamy czasem jakiegoś zadania. A mamy, kurde, dobra, no to słuchajcie, wracamy się w takim razie. Okej, tutaj żółty sobie stąd przychodzi. Oj, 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 czy tutaj może być jakiś, jakieś ciałko? Ale nie, słuchajcie, to jest bardzo kiepski moment, miejsce na zabijanie, tak mi się wydaje, bo tutaj nie można stąd uciec nawet. Także jeżeli chodzi o, ten, o to miejsce, to jest przerąbane, bo tu nie ma żadnych wentów ani nic. Także to miejsce, słuchajcie, jest niebezpiecznym miejscem, bardzo niebezpiecznym miejscem. Dobra, lecimy tutaj. Pięknie, yy, idziemy w tamtą stronę, okej. I tutaj mamy zadanie, dobra, czekajcie, bo nie wiem, jak za bardzo stąd, stąd się przejść tutaj. Kurde, gdzie to jest? To jest tu. Uuu, dobra, słuchajcie, wy, teraz mamy w suszarni jakieś, słuchajcie, ten zadanie, tak musimy pamiętać. Ile osób już nie żyje, a my nie wyrzuciliśmy jeszcze ani jednego impostora, przerąbane. Dobra, słuchajcie, musimy jakoś zacząć działać, musimy jakoś ogarnąć, to jest impostorem. Znowu elektryk. Jak nie mogę, ja byłam w main hall. Kto tam był? Ja nie mogę, ja się nigdy nie skupiam. No, sakra, powinnam wiedzieć, kurde, gdzie co jest. Podejrzenia, no, no ja nie mam podejrzeń. Kurde, nawet na task nie może wygrać, jakby... Te taski są przerąbane, bo mało osób ogarnia te taski i wiesz, też ciężko je robić do końca, wiecie, o co chodzi. I teraz wystarczy, że impostor jedną osobę już przegraliśmy, także słuchajcie, no już mamy przegraną arenkę niestety, no szkoda wielka. Ale zrobimy sobie pewnie jeszcze drugą arenkę, chyba że jakoś uda nam się, słuchajcie, impostora, dobra, wiecie co? Dobra, zagłosuję na czarnego, nie wiem, może akurat. <laughs> Nie mam pojęcia, no. Jakbym se mogę strzelić. Trzeba kogoś wyrzucić. No niestety, no jakby zagłosowałam sobie na czarnego, tej trzy są skipy. No trzeba kogoś wyrzucić, ale jakby nie ma już opcji. No przegraliśmy, słuchajcie widzowie, no przegraliśmy, no ale zrobię tego ostatniego taska, mam nadzieję, że ostatniego taska i musimy iść, znaleźć się w... Oj, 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 w, w Records będzie najszybciej chyba. Okej, tak myślałam. Dobra, tu jest brązowy, szybko lecimy, żeby chociaż tego taska jednego ogarnąć, chciała zobaczyć. Aha, to są kabelki, no wiecie co, no ja to myślałam, że to będzie jakiś task specjalny. A to kabelki, to i tak jeszcze nie skończymy, bo musimy iść po drugie kabelki. Ale one są tutaj blisko, także spoko. No i przegraliśmy. Czarny, czyli dobrze, słuchajcie, myślałam. Ja już to, ja, ja wiedziałam, słuchajcie, ja to, ja to czułam po prostu w kościach, że to będzie czarny. No dobra, słuchajcie, nie udało się, także lecimy z drugą e, rundką. Mam nadzieję, że będzie tym razem fajnie i że, no, słuchajcie, odnajdziemy impostora i że nam się uda wygrać, także zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mm, jazda z tematem, jesteśmy crewmate'ami ponownie. Już ostatnio byłam impostorem i fajnie poszła ta ręka, bo wygrałam, więc spoko. Dobra, nie możemy nigdzie iść do kuchni, także słuchajcie, pójdziemy sobie do Records. I tutaj mamy, widzę, że w showersach jakieś zadanko, także my sobie tutaj pójdziemy. I nie wiem... Dobra, nie wiem, o co chodzi w tym zadaniu tak do końca. Chyba musimy tak na środku ustawić?
Okej, nie wiem, nie wiem, nie, nie rozumiem tego, ale dobra. Zrobiliśmy, to jest najważniejsze. Tutaj nie mamy żadnych zadań ani nic i musimy iść gdzie? Okej, nie tędy, nie do ciemni. Jak tu nic nie widać w ogóle w tej ciemni. Patrzcie na tą ciemnię. O, już nieważne, ale wcześniej było takie, to, to było mega śmieszne. Dobra, słuchajcie, mamy znowu tak coś. Nie wiem, o co chodzi w tym zadaniu, ale jakby no po prostu tutaj wrzucamy i chyba musimy po prostu poczekać i tyle w temacie. W elektryku mamy jeszcze to zadanie, także to akurat znamy, więc spoko. Dobrze, że są w sumie te zadania... Oj, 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 oj. Dobrze, że tutaj są te zadania, które też są nam znane wszystkim, bo inaczej to mogłoby być dosyć ciężko. Okej, tędy nie przyjdziemy, tędy też widzę, że nie, ale tędy możemy przyjść na szczęście, dobra. Ja naprawdę nie do końca czasem je ogarniam, gdzie mam przechodzić. Okej, jesteśmy w kuchni ponownie i tutaj widzę, że mamy jakieś taski, także słuchajcie, tutaj sobie te taski porobimy. No come on, dobra, słuchajcie, robimy te kabelki tutaj, dobra, superancko, czy tutaj coś mamy? Nie, tutaj nie mamy nic i mamy w armory, słuchajcie, znowu. Okej, tam jest pomarańczowy, nie pamiętam jaki kolor jeszcze. I żółty, i biały, okej, dosyć sporo tych kolorów tutaj było. Widzę, że teraz światła, słuchajcie, się odpaliły, więc trzeba to naprawić, wiadomo. No proszę mi tutaj nie przeszkadzać w tych światłach, panie biały. No biały... No masz szczęście. Już myślałam, że on tutaj jest jakimś impostorem, który przeszkadza. Yy, tu mamy pobór, no come on, pobór pliczków, także tego w ogóle taska dawno nie robiłam. Mega dawno. Musimy kiedyś sobie w ogóle odświeżyć pamięć i pójść na tą y, naszego, na, na po, nie na Polusa. Na Skeld? Tak się nazywa ta mapa? Chyba Skeld. To na, na tą po prostu klasyczną mapę musimy się kiedyś przejść, zobaczyć co, o co tam w ogóle się rozchodzi, czy pamiętamy. O, tu jest ciało. Okej, zgłaszamy. Co? Co to jest za sytuacja, że zgłosiłam ciało i zostałam zabita? No ja jestem w szoku. To był biały, tyle wiem. Nie wiem, co to się stało. Ja tutaj zgłaszam ciało i zostałam zabita od razu. To było przykre, ale okej. I pisze ktoś, że Dersans, ale to przecież biały mnie zabił. Przecież biały... Co tu się w ogóle wydaje? Dobra, słuchajcie, nieważne, kończymy ten odcinek w tym momencie. Dzięki za to, że byliście ze mną do końca. Widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści oraz o osiemnastej trzydzieści, jak codziennie na moim głównym kanale, także zapraszam serdecznie. E, dzięki za to, że ze mną byliście, słuchajcie, widzimy się później. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia e, i miłego dzionka, w zależności o której godzinie to oglądacie, albo miłego wieczoru, miłej nocy, whatever. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa, widzimy się później.